Ha, ha, ha.
V, V!
Jo, jo, jo. Dobra, dobra. Dobra, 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 dobra. Pamiętam naszą walkę z kiedyś pedale. Przez to już chyba raz przejebałeś. Dokładnie to obroża mam kminę. Będzie, daj dziewczynie, będziesz wiedział, jak będzie szła na Ukrainę.
Yo, jadę spontan, wpadliśmy z Maćkiem tutaj posprzątać. Pozdrawiam Szybiego, bo to gladiator, a ty też pościeraj kurze, szmato!
Trzy.
Dokładnie, polecieć możesz, on też będzie wygłaszał ekspozę. Dokładnie sprawdzaj, mam te rymy. Felix po bitwie, ekspozę pół godziny.
Wiecie, jakie są tego funkcje? Mam rozkminy, usuwa bakterie i dziwki z Ukrainy! To jest proste, napierdalam dziwkę, wchodzę tutaj i jestem mistrzem!
Dobra, to się może zdarzyć. Proszę, oddaję ci twoje insygnia władzy. Dokładnie, sprawdzaj.
Je.
Znów ziom, przetrzyj tu i zetrzyj to gówno.
Pięć.
Yo, jadę na bitach, wy tak dotykacie szmatę bez loga Patriotika? Yo, to jest opcja chora, pierdolę was, Ferry dziś przejmuje sponsora!
Przejście!
Yo, yo! Yo, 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 yo!
Yo, yo, yo!
Ktoś tutaj chyba nie przetrawił stresu, a ja jestem kurwa królem syna sedesu!
Królem syna.
Raz, raz, raz!
Synem króla Sedesów.
Yo, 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 yo! Rozumiem, dlaczego tak cię to wkurwia raczej.
Królem syna Sedesów. Co ty pierdolisz?
Bo jebś dupa wzięła to i twojej zajebała pracę!
Oldschoolowcu, ale rozkmina! Wziąłeś przedmiot, pierwszy wers, Ukraina! Ja pierdolę niższe gbura, jebana ściero, zmień repertuar!
Tu jest obroża ziombel, Filipek spierdolił, ale zostawił coś na pamiątkę! Yo, zamknij cipę, a twoja dupa ma cycę jak donicę!
Ej, powiem ci łaczku, a to jest twój bidet w domu starców!
No to szacunek.
Wąchaj grzyba i w końcu się kurwa wyszczaj, dziadyga!
Pięć.
Ma wzrok jak bazyliszek, wiecie jak na to mówi Feranzo Kieliszek.
I zamknij pizdę, ziom! Twój stary kopał twoją matkę częściej niż prąd!
Chuj.
Poszło, zmieniamy beat! Jedziemy cztery po cztery! Ale kurwa, my się chyba nie zrozumieliśmy!
Yo.
Czy jest z nami bitwa o południe? Okej, napierdalamy!
Kolejny nick do Tibiki. Król syna Sedesów.
Yo, yo.
Yo, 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 yo!
Nawijam o Ukrainie, mam pierdolnięcie, robię to póki mogę, bo niedługo już jej nie będzie! Yo, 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 kurwo! A twoja panna z Siefalusa, jedzenie ta ruska kurwa zamawia z Pasibusa!
Au.
Yo, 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 yo! Jego panna z Siefalusa, a twoja mikrocypkowi z Siemikrusa!
Yo, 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 yo! Mamy z Wrocławia kolejną cipę! Był mikrocypek, a tutaj jest mikrofilipek!
Tu jest Krzy Krzysztof Łajzo, A twoje pisanki nie są fair, Ferranzo!
Zmiana!
Tu jest właśnie Mikrofilipek, ten co cię zawsze ładował na cipę.
Po, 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 po!
To jest przejaw, ściągnąłeś Patriotic, teraz stuleja.
Tak to sprawdź, nie wyglądasz jak Filipek, nie mam czego się bać!
A ty zamknij mordę, jak na bluzie masz własny autoportret!
Yo, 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 ej, ej.
Muszę przyznać, że wasze wersy są całkiem dobre. Aż jestem ciekaw, jak długo je pisałeś, Kornel. Yo, a cię też tam ściero. Korowersja demon, korowersja ksero.
Yo, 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 yo! Ale mój stary tu jest, a jego nie ma! To wielka różnica! Niebo a ziemia!
Kurwa!
A ty, Spartiak, masz kłopoty!
Ała!
Przez to dzwonisz do starego, przez zwłoki toki?
Dobra, okej. Yo, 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 ja dzwonię do starego, sprawdź mnie, umrzyj jeszcze raz, żeby Recha wymyślił pancze.
Zwłoki to...
Dokładnie tak, jadę tu, wygraliście W B W, którego ja nie wygrałem i chuj.
Stary nie... Yo,
Yo,
Czekaj.
yo!
yo.
Yo, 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 yo! Stary nie wstanie, to prosta sprawa! Przejąłeś po nim zaburzenia odżywania!
A ja tak sobie odpocznę i jak stary Spartiaka, tak sobie spocznę.
Jeszcze po jednym!
No dajcie spokój.
Dokładnie, jadę na blokach, to teraz trzeba tą kurwę przekopać.
Ej!
I to jest tak. Dokładnie, jeszcze raz, jeszcze raz. I to jest tak, niesie się freestyle. Feri, te kurwy już raz dzisiaj ruchaliśmy.
Ja pierdolę!
Chociaż ta końcówka jest...
I to jest różnica, chłopak, bo mnie jak ojca nie dasz rady przekopać.
Dzieciaku, zajebiście, dwa razy ruchałeś chłopaków!
Poszło!
Wow. Kurwa, no nareszcie.
Czy waszym zdaniem tę edycję Bitwy o Południe powinni wygrać Spartiak i Ferranzo?
Dopiero jak wjechał martwy stary, to się coś <laughs> zaczęło.
Czy może jednak na tytuł mistrzów bardziej zasłużyli Recha i Felix?
Zwłoki toki, ja pierdolę. Matko.
E, słuchajcie, nie mamy jeszcze zgodnego werdyktu. E, jeden głos jest na e, Spartiaka oraz Ferranza, dwa głosy na dogrywkę, także będzie dogrywka.
Tak powinno być. Ja sobie przyćpam, słuchajcie. Coś na spanko.
Martwy stary moment.
Wow, wow. Dobrze, a formułę dogrywki na finał, wymianki po cztery wersy.
Mam nadzieję, że to jeszcze bardzo długo nie potrwa, bo to za pół godziny odetnie mi głowę, kurwa, i <laughs> zasnę na siedząco.
I tutaj też była ta zajebka. Pilnujcie tych wejść, zwracamy na to uwagę, więc jak będzie ktoś minimalnie lepszy, ale będzie popierdalał te szóstki, to będzie dogrywka i tyle, wyjebane.
Ale chcemy beat i obrazki, ale...
Cztery po cztery na bicie z obrazkami. I zmiana
Alright!
My zaczynamy.
kolejności, z dwie minutki czy tam trzy, ile trzeba.
Skupcie się, to są ostatnie dwie minuty tej bitwy! Pięć, cztery!
Matka akurat nie wie, szczerze mówiąc.
Łapki, łapki, ostatnie wejście tych walk. Yo, yo.
Yo!
Raz, yo, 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 yo. On gada o tej Ukrainie, ja pierdzielę. Ja w jego
Jak ostatnio cię widziałem, przy się zapytałem... Naprawdę? Nie, nie, nie było takiej sytuacji. W sensie musiałem, musiałem cię nie słyszeć, bo yy, w życiu mi się nie zdarzyło odmówić, jakbym... A wiesz, a miałem kaptur na głowie? Bo jak miałem kaptur albo czapkę, to prawdopodobnie miałem te... O T O, wiesz? Słuchaweczki. Uchu. No, to nie widziałeś, ja miałem słuchawki bankowo, bo jak szedłem przez... A sam szedłem? W jaki to był dzień? To ja ci powiem od razu, kurwa, w jakim celu i gdzie szedłem. I na bank miałem słuchawki na uszach, wiesz? Sam, no to y, jeśli to było w tygodniu, to zostawiłem córkę w szkole yy, i prawdopodobnie szedłem albo do lekarza, albo do sklepu, albo coś, jak przechodziłem przez Solarisa. Więc nie, nie, przepraszam cię, na pewno, na pewno nie, nie celowo. Na pewno nie celowo. No spoko, jakbyś widział, to normalnie podbijaj.
w dupę wchodzę jak Trump w Wenezuelę! Kondomie! Wbijam kurwa i zabieram co moje!
Patrz, fe...
No dobrze, jadę synku.
Co ty, wil, pierdolisz? To gdzieś tam... Zresztą, kurwa, milion ludzi ci potwierdzi. Zawsze stanę na chwilę, pogadam, w życiu nie odmówiłem, kurwa.
No dobrze, jadę synku, a to ty pierwszy wywołałeś dupę Ukrainkę, żeby mówiła po ukraińsku. Jadę
Dokładnie, sam ją wpierdolił, teraz już będę zatrzymywał.
chwilę, twój czas płynie, to był niezły primate.
Tamta flaga pało bez czerwonego Koloru by ci do Primate'a pasowało.
Dokładnie, ja...
Zamknij mordę, to się kończy, klepsydra, twój czas się skończył!
Normalnie, widzisz?
Dokładnie, jadę obczaj!
Tak było.
Klepsydra pasuje do mojego ojca!
Yo, weź to sprawdź.
Jadę, zamknij mordę, a teraz urządzę wasz kurwy pogrzeb!
Aha. Ale to nie teraz, nie? Bo ja teraz nie byłem. To dwa lata temu musiało być. Co był Ostry Słoń, Sarius i tak dalej. Mocny był skład. Ostry dojebał taki koncert z kosmosu.
Yo, stary, daj mu nawijać, Feranzo się czuje oszukany! Kasztanie, jak chciałeś nawijać sam kurwa, to po chuj go brałeś!
Yo, weź to sprawdź, ty na psach jak klepsydra, sypiesz cały czas.
<laughs>
Yo, yo, dobra dalej. O, o.
Uuu. To ja już wolę, żeby Narys mnie pierdolił, niż takie oskarżenia jak Klepsydra właśnie dostał.
Sypiesz cały czas. Yo, yo, dobra dalej. O, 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 ej, dali
Pewnie chodziło o sypanie piachu, nie? Ale chuj, punch na pewno w klepsydrę.
dogrywkę na zajawce, bo szkoda, żeby się zmarnowały Kornela punche.
Ty wyglądasz, jakby cię ruchał Filipek, patrzę na ciebie, twoja skóra się sypie. Zamknij mordę, ziombel, bo wyglądasz, jakbyś wziął za długą kąpiel.
Dobra, twoja panna bawi się moim siurem i codziennie mi z niego zrzuca skórę. Dokładnie, na mikrofony! Gdzie jest Manu, ten opalony?
Tak? Bawi się siurem, jest bardziej oblodzona niż chodnik przed klubem!
Yeah.
Yo, yo! Chodnik przed klubem, ziomalu! I jakoś się udało prześlizgnąć do finału!
Yo, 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 ej, Reszka zerwał z dziewczyną, przyjechał z chłopakiem. Propsy Bartek, przynajmniej jest Polakiem.
Pa, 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 pa!
Ale on jest głupi, w miejscu na PESEL wpisał dzięki Putin!
Ej! Dobra, zamknij ryj, wiedzą to ziomki. Ty masz partnera, co wygląda jak Stephen Hawking. I powiem to tak, jego ulubiona przekąska, jego bark.
Co ci mogę powiedzieć? Jadę do woli. Wiesz, po co go wziąłem? Żeby wam dopierdolił. Jeszcze jedno. Przed bitwą na nas nie stawiali, to jest słowotok. Ten, kto nawet kliku wymyśla kursy, ten jest idiotą.
Poszło! Czy waszym zdaniem po tej dogrywce lepsi w finale okazali się Recha i Felix?
Dogrywka.
Czy może jednak stało się to, czego się nikt praktycznie nie spodziewał i bitwę o południe powinni dzisiaj zwyciężyć Feranzo i Spartiak?
Dobra, to chyba już wszystko jasne.
Kraków, dzięki za dzisiaj. To była zajebista bitwa. Pełno nieoczekiwanych werdyktów, dużo zajebistych walk, kozackie eliminacje. Mam nadzieję, że wszystkim wam się mega podobało, tak samo jak nam. Jeśli chodzi o to, kto wygrał bitwę o południe dwa versus dwa dwa tysiące dwadzieścia sześć, zgarniając piętnaście klocków i tysiąc złotych o Patriotika. Zwycięzcami dzisiejszej bitwy są!
Ferranzo i SPARTIAK!